Ta muzyka już pasuje.
Tak. <laughs>
A ty głupia buta!
I to będzie takie... <laughs> Już nie było w tym przyspieszeniu. Ale mnie wolno ładuje. Stoję w tym buszu i stoję. Okej, jestem przy chatce.
Muzyka, muzyka mi się sama przyciszyła, jak chciałam ją pociszyć.
Najgorzej.
Ktoś chyba wlazł do bałwana?
To jest mięso.
Nie.
Właśnie tak.
Fafa, rafa. Uch. Goń tą grzybuskę. Dobra.
Goni.
Tak też może. Jestem obsrana.
Ja nie. Moje punkty!
No, cwel ci w ucho.
<laughs> Wow, wow! Ale go zrobiłeś.
Właśnie <laughs> chciałam się zastanowić.
Nie, ja jesteś głupi. Uderzyłeś mnie, o hej. Gdzieś? A nie, to czekaj. Nie, ja muszę siebie, sorry. Hejka.
Nika.
Łup, łup.
Uspokój się.
To prawda. Gówno.
Tak? Idzie tu.
Nie, nie widział nas.
Idzie tu.
Nie widział, nie, nie widział!
O, to teraz kurwa widział.
No teraz to tak.
Nie, jednak nie. Przynajmniej mnie.
Jest w tym śmigłowcu. Wychodzi z niego.
Gówno. Wiem.
O nie.
Czemu mnie tepie do tyłu, kiedy przeskakuje?
Bo
To dotyka.
tak się szamoczesz po prostu.
Gdzie ten cel? Masz na ryj.
<laughs> Czekaj, stoję tu. Patrz, jak to wybuchnie.
Haha, widziałaś to?
Tak, widziałam wszystko.
To było śmieszne.
Pozwolisz, że wyjdę?
Jak myślisz?
Co? Bo chcę mieć to z głowy. O chuj, nie chciałam. Znaczy chciałam, ale nie chciałam teraz.
A po prostu musieliśmy wchodzić dwa razy w to samo miejsce z Pęk.
<laughs>
Jak bardzo blisko byłam bramy. Nie wiem. To nie było tutaj? Halo. A tu była brama. To otworzyłeś?
No, no, no otworzyłam.
Myślałam, że tu była. Jest tam za mną. Czemu ty sprawdzasz szafki? Jak ona leży. Okej.
Czy mogę? O! Gus, gus, tak!
Moja ulubiona gra, co? Gramy teraz?